Radek Brzózka, dzień dobry, witam w Akademii Rynku Energii, projekcie Ministerstwa Klimatu i Środowiska, w którym rozmawiamy na tematy związane z energetyką i to w kontekście zarówno nas, konsumentów, jak i w kontekście globalnym, bo cały świat się zmienia, a te zmiany w dużej mierze napędza właśnie energia. Energia pochodząca z różnych źródeł, ale na końcu trafiająca do naszego gniazdka. No właśnie, skąd bierze się prąd elektryczny w gniazdku? Większość z nas odpowie na to pytanie, że z elektrowni, ale czy tak jest rzeczywiście? O tym porozmawiam z naszymi ekspertami, którymi są dziś panowie Leszek Jesień, dyrektor Departamentu Współpracy Międzynarodowej Polskich Sieci Elektroenergetycznych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Paweł Pikus, dyrektor Departamentu Elektroenergetyki i Gazu Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To zacznijmy od tego, jak wytwarzany jest prąd elektryczny, bo być może nasze wyobrażenia na temat tego, skąd bierze się prąd, odbiegają nieco od rzeczywistości.
Myślę, że nie, ale musimy powiedzieć kilka podstawowych takich rzeczy. Ja bym powiedział, że w ogóle prąd elektryczny wytwarzany jest w sposób bardzo stary, od dziewiętnastego wieku aż po dzisiaj, w znakomitej większości w ten sam sposób. To znaczy mamy, mamy przewód, który kręci się w, w polu magnetycznym. I to jest generalna zasada. Ona, kawałek drucika i to się kręci i jest prąd, który jest generowany w tym druciku.
Czyli kawałek drucika, wokół magnes, to się kręci i heja.
To jest zjawisko opisane przez Maxwella, szkockiego fizyka. I ono tak wygląda. I to jest bardzo ciekawe, że bez względu na to, z jednym wyjątkiem, bez względu na to, jaki jest rodzaj paliwa, czy jakiś rodzaj napędu tego wirnika, to, to zjawi- problem, zjawisko technicznie jest to samo, a ten jeden wyjątek to jest, są panele fotowoltaiczne, które jak wiadomo się nie kręcą, nic tam się nie rusza, a prąd elektryczny powstaje i to jest wynik zjawiska, upraszczając, które zachodzi w, w kryształach krzemowych, że ta energia elektryczna jest tam, powstaje pod wpływem słońca, jest zbierana, a następnie zasila nasze druciki. Ale to jest jedyny taki powszechnie stosowany sposób, w którym ta, Energia powstaje inaczej. I jakby wracając do tego, że coś się obraca w tym polu magnetycznym, to napędzanie tego obrotu jest robione przez różne nośniki energii. Tak? Można to robić przy pomocy, wyciągając energię z węgla, albo z gazu ziemnego, albo z wiatru, bo przecież to jest to samo. Wiatr napędza śmigło, śmigło kręci tym wirnikiem i powstaje energia elektryczna.
Atom, jak rozumiem, podobnie, elektrownie wodne tak samo, czyli wiele, wiele sposobów czy paliw wyjściowych, ale mechanizm wytwarzania energii elektrycznej jest ten sam.
Atom podobnie, dokładnie tak samo. Właśnie.
Jest coś takiego, co nazywane jest Krajowym Systemem Elektroenergetycznym i jest to system niezwykle skomplikowanych puzli, które muszą do siebie idealnie pasować. W związku z czym powiedzmy, jakie są to puzzle.
To mamy producenta, który wytwarza energię, mamy przesył i dystrybucję, czyli krajowe sieci elektroenergetyczne i mamy odbiorców, czyli nas, którzy czerpiemy tę energię z gniazdka. Do tego skomplikowanego systemu oczywiście jest wiele części, wiele sposobów analizy i wiele pracy jest z tym związanej, ale on generalnie od dziewiętnastego wieku po dzisiaj wygląda tak samo, z jednym wyjątkiem. I tym wyjątkiem jest fotowoltaika znowu. Bo proszę zwrócić uwagę, że prąd w gniazdku fotowo- z fotowoltaiki nie przechodzi tej drogi. On jest konsumowany na miejscu. Pomijam te wielkie farmy fotowoltaiczne, które oczywiście produkują tak jak elektrownie klasyczne. Natomiast fotowoltaika rozproszona z paneli nie przechodzi tej drogi, którą jest od producenta, wytwórcy do odbiorcy. Musimy cały system, który pan nazywa Krajowy System Elektroenergetyczny, musimy zbilansować w każdym momencie. Musimy zrobić, że w każdej milisekundzie ilość odbieranej energii jest równa ilości wytwarzanej energii, bez względu na to, gdzie ona jest wytwarzana i gdzie jest odbierana.
Czyli podsumowując, każdy system ma swój krwioobieg. Tak samo system energetyczny ma swój system naczyń, e, przez który ten prąd przechodzi i to są właśnie e, sieci elektroenergetyczne, które tłoczą e, ten nośnik, który jest wytwarzany przez te wielkie bijące serca tego systemu, czyli elektrownie systemowe. I tak jak było powiedziane, mamy do czynienia z radykalną zmianą tego systemu poprzez to, że coraz więcej tego prądu jest wytwarzane na miejscu u konsumenta i ten prąd coraz mniej tej drogi przez te duże sieci musi przechodzić.
W takim tradycyjnym modelu mieliśmy kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt dużych elektrowni centralnie zarządzanych, które dostarczały energię do wszystkich odbiorców, a dzisiaj mamy wiele dwukierunkowych dróg, którymi ten prąd Elektryczny rzeczywiście podróżuje. Mamy zarówno prąd, który podróżuje z elektrowni do odbiorców, jak i od odbiorców w stronę innych odbiorców i nagle robi się mętlik, na który wielu ekspertów nie było zupełnie przygotowanych, a już na pewno sieci nie były projektowane pod kątem tego typu rozwiązań.
To prawda i sieci i urządzenia nie były projektowane pod tym kątem i to jest taka dość ryzykowna, ale pewnie konieczna ze względu na ograniczenia klimatyczne, konieczna ścieżka do przejścia. Musimy przejść do, tak, do jakiegoś nowego systemu elektroenergetycznego z ogromną ilością odnawialnych, niestabilnych w związku z tym źródeł energii albo źródeł energii zeroemisyjnych, który to przyszły system będzie wyglądał najprawdopodobniej radykalnie inaczej, ale pewne zjawiska podstawowe pozostaną. Znaczy nadal będziemy musieli zbilansować go w danym momencie, w każdym danym momencie.
Kiedy mówimy o równoważeniu, mówimy o tym, co zostało już powiedziane, czyli że w każdej chwili ilość wytwarzanej i zużywanej energii musi być identyczna. A ponieważ słońcem, wiatrem, wodą nie do końca da się sterować tak efektywnie, tak szybko i tak dobrze, jak steruje się na przykład ilością spalanego węgla czy gazu, czy nawet w elektrowniach jądrowych ilością spalanego paliwa. No i stąd bierze się cały ten kłopot i wyzwanie. O tym będziemy jeszcze dziś rozmawiać, ale najpierw porozmawiajmy o tym, jakimi drogami do naszych domów i do wszelkiego rodzaju zakładów, fabryk, krótko mówiąc odbiorców, dociera energia elektryczna. System przesyłu energii elektrycznej podzielony jest na coś, co można porównać do autostrad i coś, co można porównać do dróg lokalnych, a nawet osiedlowych. Stąd rozróżniamy system przesyłowy i systemy dystrybucyjne. Powiedzmy, o co w tej całej plątaninie kabli chodzi.
Dokładnie tak. Z punktu widzenia nas, czyli odbiorcy, czasem nie interesuje nas, którędy, jak ten prąd do nas dochodzi. To, co nas interesuje, to faktura i rachunek, który dostajemy. Co ciekawe, nie od żadnego z tych podmiotów, o których powiedział pan redaktor, tylko od sprzedawcy tego prądu.
To co i jak się nazywa, żebyśmy mogli widzom już raz na zawsze to wyjaśnić. Co to są, co to jest system przesyłowy, a co to jest system dystrybucyjny?
System przesyłowy to jest ten system, taka czapka na samej górze, która zarządza tymi autostradami, a systemy dystrybucyjne to te, które rozprowadzają energię, można by było powiedzieć, rozsmarowują po, po wszystkich odbiorcach, po nas wszystkich, po to, żebyśmy mieli tę energię w gniazdku.
Jedno jest potrzebne i drugie jest potrzebne ze względu na odległość najczęściej między centrami produkcji a centrami odbioru. Największe centra produkcji to są te elektrownie, duże organizmy produkujące energię, a centra odbioru to są albo duże jakieś zakłady przemysłowe, albo po prostu miasta, które są jednak skoncentrowanym odbiorcą z punktu widzenia całego systemu elektroenergetycznego. Więc to porównanie do autostrad y, odpowiadających za przesył na duże odległości i dystrybucji, która rozsmarowuje energię po odbiorcach końcowych, jest całkowicie uzasadnione.
Skoro więc porównaliśmy system dystrybucji mocy do systemu dróg, no to znaczy, że musimy porozmawiać o policji, czy też o zarządzaniu tym ruchem i tym zajmuje się Krajowa Dyspozycja Mocy. W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ci, którzy pamiętają, z pewnością z dreszczem emocji wspominają stopnie zasilania. Niektóre stopnie doprowadziły do zwiększenia populacji naszego kraju, także Krajowa Dyspozycja Mocy miała wpływ na dzietność. Dzisiaj to się już nie zdarza i zostawmy ten aspekt działalności Krajowej Dyspozycji Mocy antropologom. Na czym polega zadanie tej instytucji, która jest jedną z najbardziej strzeżonych, najbardziej zabezpieczonych w naszym kraju?
Krajowa Dyspozycja Mocy to taki zespół naszych kolegów, którzy dbają o, o to, żeby w każdej najdrobniejszej sekundzie właśnie ilość energii odbierana, odbieranej była równa ilości energii dostarczanej i odwrotnie. Tak? I rzeczywiście we współczesnym świecie z jednej strony mamy takie wskaźniki skuteczności, bo w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków i czasu dostarczamy tę energię doskonale. Z drugiej strony jest to jednocześnie dowód na to, w jakim takim bezpiecznym świecie żyjemy, bo właściwie, tak jak pan powiedział, nie doświadczamy przypadków, że energii nie ma, więc żyjemy w świecie, który jest bardzo bezpieczny i ten świat bezpieczny jest zarządzany właśnie przez Krajową Dyspozycję Mocy, kolegów, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo dwadzieścia cztery godziny, wszystkie święta i możliwe momenty. Ich praca to praca, która z jednej strony pozwala na to, żeby system był prowadzony w sposób bezpieczny, z drugiej strony pozwala na współpracę z, z naszym otoczeniem, z innymi krajami, z którymi mamy połączenia i z którymi wchodzimy w relacje.
Może tak obrazowo pokazując, krajowy dyspozytor jest to osoba, która ma książkę adresową i książkę numerów telefonów do wszystkich elektrowni, do części odbiorców i jest w stanie poprzez kontakt z nimi zarządzić produkcją energii w taki sposób, żeby ona w danej sekundzie była wytworzona w takiej ilości, w jakiej jest zużyta. I to jest główne ich zadanie.
No, ja też mam książkę adresową, ale jak ja zadzwonię, to elektrownia nagle nie wyłączy produkcji, a Krajowa Dyspozycja Mocy ma takie umocowanie prawne, nomen omen, że może nakazać różnym producentom energii elektrycznej na wyłączenie całych bloków, tak? To jest możliwe i to się zdarza.
To jest możliwe i jeśli trzeba, to, to, to trzeba robić, dlatego że alternatywa, czyli niekontrolowany rozpad systemu, jest czymś, czego każdy chce uniknąć, dlatego że to są ogromne energie, ogromne moce, których niekontrolowany stan mógłby doprowadzić do ogromnych strat. Każde działanie ograniczające ewentualność blackoutu jest czymś, co należy robić i to zawsze jest wykonywane.
Ci dyspozytorzy, o których była tutaj mowa, pracują w podziemnym, pilnie strzeżonym bunkrze, do którego wstępu broją, uzbroj-, bronią uzbrojeni po zęby strażnicy, więc to pokazuje, jak ważne jest to miejsce. Za chwilę powiemy o tych sytuacjach złych, potencjalnie niebezpiecznych, przed którymi specjaliści pracujący w tym bunkrze nas uratowali. Rolą Krajowej Dyspozycji Mocy, ale też całego systemu, który zapewnia dostawę mocy, czyli energii elektrycznej, jest to, by zapewnić nam bezpieczeństwo takich dostaw. I to wymaga czasem naprawdę niezwykle skomplikowanych i finezyjnych działań. Czy możemy powiedzieć o takich sytuacjach, które miały miejsce w ostatnich latach czy miesiącach, którym udało się zapobiec?
Może na początku trzeba powiedzieć, przed czym nas chroni taka Krajowa Dyspozycja Mocy. Tu można się posłużyć nazwą, jaką, jaką jest blackout. Żeby wyjaśnić wszystkim, jest to, tak jak mówiliśmy wcześniej, niekontrolowane wyłączenie systemu energetycznego, które naraża odbiorców na brak dostaw energii elektrycznej. Czemu właśnie chce, czego chcemy uniknąć, czemu chcemy zapobiegać.
I powiedzmy, że taki blackout to nie jest sytuacja, w której w paru domach wyłącza się prąd, przyjeżdża jeden pan i, i przekręcając bezpiecznik czy przekładając jego dźwignię, ten prąd przywraca, tylko mówimy o, o utracie energii elektrycznej w dużych częściach kraju, czasami kontynentu. Miało to miejsce kilka dekad temu chociażby w Kanadzie, jest to jedna z najsłynniejszych historii. I później podniesienie tego systemu do działania może trwać nawet kilka dni albo i tygodni. To jest ta, ta skrajnie y, zła wersja.
To prawda. Dlatego też dyspozytorzy Krajowej Dyspozycji Mocy to, to też tacy fachowcy, którzy trenują takie przypadki. Tak? Rzeczywiście mamy symulator Krajowego Systemu Elektroenergetycznego, takie narzędzie, w którym jak, trochę jak symulator dla pilota w samolocie, W którym można przetestować awarię, katastrofę i jak z niej się uratować albo jak z niej się podnieść, co jest niesłychanie istotne. I do tego są przygotowane narzędzia i są przygotowane sytuacje po to, żeby w ostatecznym momencie działania, jakie podejmują ci panowie, były maksymalnie ostrożne i optymalne i były maksymalnie bezpieczne dla, dla nas wszystkich. I na ogół tak jest. Zwróciłbym uwagę na bardzo ciekawy przypadek, kiedy mieliśmy awarię w stacji przesyłowej Rogowiec, która spowodowała wyłączenie bloków elektrowni Bełchatów, kiedy cały system stracił w ułamku sekundy ponad trzy gigawaty mocy. To jest bardzo dużo. W tym momencie było to pewnie około dwunastu procent mocy, ale sposób zarządzania tą sytuacją był, był, był znakomity, to znaczy taki, który spowodował, że cały system zadziałał bez konsekwencji szerszych dla innych, bo to, co jest to najgorsze, czyli ten blackout, niekontrolowane wyłączenie, to coś, co mogłoby spowodować podział systemu i konsekwencje rozlewające się po całej Europie. K D M zadziałał tak, że cały system pozostał bezpieczny i nie, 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 nie dochodziło do żadnych negatywnych konsekwencji.
Czyli w skrajnym przypadku niewielka nawet, ale źle zarządzana awaria, która wystąpi gdzieś w centralnej Polsce, może spowodować potencjalnie problemy nie tylko w całym kraju, ale także w innych krajach Europy. I o tej współpracy międzynarodowej, która wymusza, wymuszona jest między innymi tego typu sytuacjami, porozmawiamy już teraz. Jedną z metod zapobiegania sytuacjom kryzysowym jest współpraca międzynarodowa i taki jednolity europejski rynek energii elektrycznej, który jest budowany powoli i do którego dołączają kolejne kraje. Na czym polega ta współpraca i w jakich trudnych sytuacjach jest ona w stanie pomóc?
Po pierwsze, mamy w Europie, w Unii Europejskiej system połączony, który pracuje synchronicznie, to znaczy z grubsza rzecz biorąc od Portugalii po Polskę, od Polski po Grecję, ten system pracuje w jednej fazie, my to mówimy, cały czas, jak, jak, jak jedno serce, które bez przerwy pracuje w Europie. To jest jeden z najbardziej rozległych i największych systemów synchronicznych na świecie. I to, że on taki duży jest, jest oczywiście trudne i, i, i problematyczne, ale też wynika z takiego głębokiego przekonania, że im większa jest sieć, tym jest bardziej bezpieczna dla nas wszystkich. To znaczy, jeśli jeden ma kłopot, to wszyscy inni potrafią mu pomóc. I to tak jest w praktyce. Jeśli, jeśli my mamy problem, to prosimy kolegów o pomoc. Jeśli koledzy mają problem gdzieś w Europie, to proszą nas o pomoc. I to jest rutynowe dość działanie. Stąd ten rynek europejski, jest, który jest nabudowany na, na systemie synchronicznym, jest takim znakomitym uzupełnieniem technicznym.
Jeśli mogę posłużyć się przykładem. Na początku tego roku mieliśmy e, kilka awarii e, linii energetycznych w Bałkanach, na Bałkanach, co spowodowało, że żeby system utrzymał się, e, utrzymał bezpieczny poziom produkcji i odbioru tej energii, e, zmiany w zakresie produkcji prądu musiały nastąpić w Francji, w Włoszech, w Wielkiej Brytanii. Odczuliśmy to nawet w Polsce. To pokazuje, jak ta współpraca jest ważna, jak ten jedno wydarzenie w jednej części Europy i to w odległych od siebie punktach powoduje konieczność współpracy i, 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 i działań po stronie współpracujących operatorów w całej, w całym, na cały, w całym kontynencie.
Czy dzięki tak zsynchronizowanej sieci możemy na przykład pobierać energię z innych krajów w momencie, kiedy nam jej brakuje, albo oddawać te nadwyżki, które nagle się pojawiają w wyniku niestabilności odnawialnych źródeł energii? Mówiliśmy o niestabilności w kontekście tego, że nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć super dokładnie, czy wiatraki albo panele będą produkowały bardzo dużo energii, bardzo mało, a może w sam raz.
Tak się dzieje bez przerwy. Mamy połączone rynki w Unii Europejskiej. Oznacza to, że energią możemy swobodnie handlować pomiędzy Polską a Portugalią, jeśli ktoś by chciał z takimi stratami przesyłać energię. A z drugiej strony rzeczywiście sam system elektroenergetyczny kompensuje, pożycza od siebie nawzajem, powiedzmy to tak, i oddaje w, na razie w naturze, potem w pieniądzach, czyli są oczywiście jakieś rozliczenia tych, tych transakcji, ale one z jednej strony są ofertą dla rynku po to, żeby wytwórcy mogli sprzedać z dowolnego kraju do dowolnego kraju, a klienci kupić z dowolnego kraju, a z drugiej strony po to, żeby systemy elektroenergetyczne mogły sobie nawzajem pomagać. To jest taka, taka szuflada, powiedziałbym, w której zachodzą transakcje pomiędzy wszystkimi podmiotami, bo to normalny, wolny rynek, energia elektryczna jest towarem, a z drugiej strony no, ona osadzona jest na sieci, która musi stabilnie cały czas pracować i ta wymiana taka techniczna zachodzi pomiędzy operatorami systemów przesyłowych.
A czy jesteśmy połączeni też z krajami wschodniej Europy, nie wiem, Ukrainą, Litwą po części też, która ma nieco odmienny system energetyczny, czy miała do niedawna?
Tak, jesteśmy połączeni z na trzech kierunkach niesynchronicznych, jak to nazywamy. Czyli mamy połączenie podmorskie kablem ze Szwecją, bo Szwecja, cała Skandynawia jest w innym systemie synchronicznym, więc to jest takie troszeczkę obce ciało, choć nadal Unia Europejska i rynek jest ten sam, ale technicznie to jest troszeczkę coś innego. Podobnie jest z państwami bałtyckimi. Mamy połączenie wprawdzie przez linię, ale która z dwóch stron styka się w postaci takiej wstawki, która jest na prądzie stałym. I to pozwala na współpracę dwóch systemów, które odrębnie pracują. I mamy połączenie z Ukrainą, gdzie jeden z bloków elektrowni w, do, w Dobrotworze pracuje na rzecz systemu polskiego. To znaczy, jeśli istnieją warunki handlowe do, na to pozwalające, to on, to on dostarcza energię.
Przez ostatnie dwadzieścia minut udowodniliśmy, że odpowiedź na pytanie o to, skąd bierze się prąd w gniazdku, wcale nie jest tak banalna i oczywista, ale dzięki naszym ekspertom wiemy już zdecydowanie więcej. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu, a Państwa zapraszam na kolejne odcinki Akademii Rynku Energii. Radek Brzózka, do zobaczenia.